Czas rozpocząć nową przygodę. Kremik i korzystamy. Miejscówka jest pierwsza klasa. Jesteśmy sami tutaj. Tylko natura. I w ogóle ptak mnie ugryzł.
O.
Wydziobał mnie ptak. Hello MTV, welcome in my crib. Nowość. Nowość. To nie będzie soda. Nic takiego. Może nie żmija, nie była to kobra, nie był to pyton, ale jednak taki wąż. O Boże, nie wiem, co powiedzieć. Poza tym, że było bosko, cudownie. Siemanko, kochani, w kolejnym dniu. Żegnamy się już z tym pięknym miejscem. Czas rozpocząć nową przygodę. A jak brzmi motto naszego wyjazdu? Baby? Another day, another slay. Więc zbieramy się. Tym razem dzisiaj idziemy na zachodnią stronę wyspy. Ja na zachodnią stronę wyspy. Dowiecie się później gdzie, a tymczasem przed siebie. Nie trzeba mówić, nie? Nie trzeba przedstawiać.
Nasza śniadaniownia.
Tak. I to się raczej nie zmieni jakoś bardzo.
Lubimy.
Kochani, stylówka check. Baby, pokaż się. Co masz za tiszka?
How much is your outfit?
How much is your outfit?
A nie, no kupiłem sobie wczoraj tiszka niedaleko Fisherman Village i no to jest fajne.
Pokaż tył. Nie, nie, nie. Wyprostuj się, co mi się garbisz. Nice. Tylko mówię, że skuter mógłby być lepszy na tej...
A nie Vespa.
A nie Vespa.
Ogólnie spoko, pan chciał 250, a ja nie chciałem pana obrażać, więc stargowałem do 220 batów, jakieś 27-28 zł.
Tak, było ostre targowanie się wczoraj.
Fajnie jest wycięty.
Ta, dobrze, słoneczko będzie łapać.
No.
To trzeba opaleniznę zrobić. Pod samą plażę nas przywiozłeś.
A jak?
No, pięknie. I bardzo dużo kurek tu jest. Tu jest jakieś gospodarstwo.
No później z czegoś tą zupę musisz zjeść, nie?
Baby. My jesteśmy wege.
Same palmy, pusto,
Kurki.
kurki.
To dopiero jest świt.
No tak, wszyscy imprezowali, a my grzecznie co spanka.
My potrafimy rano wstać. My jesteśmy ekipa poranna.
Ekipa poranna.
Nie ma co tracić czasu.
Wstajemy i lecimy, nie? Może być? Może być, czy jest słabo?
Nie no, kiepska miejscowa, palmy.
No strasznie słabo. W Mielnie lepiej.
Wrak tutaj sobie fajnie stoi. To co? Kremik?
Kremik i korzystamy. Bo dzisiaj jesteśmy ograniczeni trochę czasowo, bo o 12 mamy wymeldowanie z naszego hotelu. Zostawiliśmy bagaże, zostawiliśmy rzeczy w pokoju, więc musimy jeszcze iść, ogarnąć do końca mandżur i później taksa i przeprowadzka.
Przeprowadzka.
Także let's go! No kochani, miejscówka jest pierwsza klasa. Jesteśmy sami tutaj. Tylko natura, koguty, ptaszki, wiewiórki oczywiście, które Szymcio na tym wyjeździe przyciąga do siebie. Kochasz wiewiórki?
Uwielbiam.
Właśnie mówię, że jesteś fanem wiewiórek i...
Jak nie mogę zostać smokiem w drugim życiu, to chciałem zostać wiewiórką.
<laughs> A, jeszcze spełniasz się jako ornitolog.
Oczywiście, że tak.
Nie, jest pięknie. Jest pięknie.
Zaraz idziemy nagrać wam widok z wody.
Tak. Szymcio jeszcze w wodzie nie był dzisiaj.
Dobra, byłem.
Bardzo ładnie, bardzo ładna miejscowa. Pan tam coś łowi.
Mhm.
Jakieś zdobycze. Jesteśmy na wysepce. Ogólnie tu jest bardzo płytko. Można dalej jeszcze iść i będzie dalej płytko. Tam pan w ogóle coś łowi, bo tutaj są dziurki. Dowiem się, co tu jest, co pan może zbierać. Raczej nie ryby, jak to jest tak płytko. No pięknie, pięknie. Piękny widok.
Pamiętasz nazwę plaży?
Na N w tym miejscu. To jest ta zachodnia strona wyspy.
Już czas na nas, bo musimy zabrać nasze rzeczy z hotelu. A mamy chyba pół godziny, jakoś tak, 25 minut drogi skuterkiem. Polecam, polecam plażkę. A ty polecasz?
Tak, mi się bardzo ona podobała, bardzo mało ludzi, to tak naprawdę jest jedna pani i jedna parka i to wszystko, co było na tych.
No nie, tu nie ma żadnych barów, przynajmniej tu, gdzie my byliśmy. Nic, totalnie cisza i w ogóle ptak mnie ugryzł.
O!
Wydziobał mnie ptak. Pokażemy wam, który, bo go nagrałam wcześniej. Masz jakiś problem?
Nie mamy pieniędzy.
Najeżyłeś się?
Ale pięknie śpiewasz, tak, to trzeba ci oddać. Jakbyś miał tip boxa, to byśmy ci coś zostawili.
I po prostu chciał nas pogonić chyba. Albo chciał być na film. Na fame leciał! Na fame leciał!
Kogut.
Na pewno.
Też mnóstwo tutaj kogutów. Strasznie piały z rana. Budzili wszystkich.
No. W ogóle to zgłodnieliśmy też.
Tak.
Cześć, Pimpek!
No cześć, a tam jego kumpel.
Cześć! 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 O Boziu! O Boziu! Cześć! Na zdrowie! Cześć! Sino! Sino! Jesteś w raju! Jesteś w raju! Super pies!
<laughs> Tu jest dużo piesków. Tu jest piesek.
O to ja jestem w raju.
Tam sobie śpi piesek. Tak, fajnie.
Tylko że nie wiem, gdzie my się Jaki śliczny.
No niezły jest.
Wszystkie są piękne. Dobra, gdzie my stoimy skuterkiem naszym?
Damy radę, baby, do przodu i w prawo.
Właśnie zrobiliśmy check-out. Ja czekam na Bolta i jedziemy na drugą lokalizację.
Tak jest.
Spakowani.
Ten cały mandżur jedzie z Pauluśką Boltem, a ja jadę skuterkiem na miejscówę.
Tak jest. Skuterem. Tak właśnie zaraz będzie moja Toyota i mój pan.
Hello MTV, welcome in my crib. Ach, witamy Was w naszej nowym domu na najbliższe dni. Zapraszam, zapraszam. Tu mamy living room area. Bardzo. Kanapa. Tu możesz sobie dzibować na skórze. Duża, wygodna, mięciutka. Strefa rozrywki.
Plazma.
Plazma i głośnik. Tu mamy stół jadalniany. Proszę, kuchnia, strefa kuchni. Mamy piękny widok na palmę. O, dalej, tu kącik do robienia koktajli, kawusi. No i oczywiście obowiązkowo lodówka, jeszcze pusta. W zamrażarce chyba raczej też nic nie ma, a nie mamy lody. <laughs> No sugar. Idziemy dalej. Tu nic nie ma za bardzo, ale tu możemy sobie rozwiesić pranie. Proszę, mamy grilla. Także jak najdzie nas ochota na zrobienie szanki, to możemy to zrobić. Okej, zapraszam, zapraszam. Trzeba dokończyć kuchnię, a mi tutaj kamerzysta <laughs> uciekł. Tu mamy strefę do robienia koktajli, toster, ale chyba wierni 7-Eleven, kawusia, tam toaletę już pokazaliśmy, więc nie ma co pokazywać. Zapraszam, zapraszam na górę, na piętro. Co tu? To tu. Taka strefa chillu. Jak wiadomo, my lubimy chill. I zapraszam, tu jest nasza sypialnia. No i to jest king size. To jest king size. Muszę to zrobić. O, i mięciutkie! Super! Pięknie, pięknie. Tu mamy kanapę. Pięknie. Jeszcze wam pokażę. Tarasik.
Rano, żeby wyjść sobie, popatrzeć, zrobić check ośki. Idziemy dalej. Pięknie stylowo, zależało nam na dobrym designie, który jest. Piękne okna. Możemy sobie je zasłonić oczywiście. Jest i duże lustro, co szanuję, bo często tego nie ma. No i kolejna łazienka. Ale najważniejsze na koniec. Musicie ze mną zejść. Chodź, chodź, chodź. Idziemy na dwór. Zabieram was na dwór. Ogródek. I nasz basen. Także spędzimy tu paręnaście dni dostępnych. Jest pięknie, tam mamy jeszcze leżaczki. Woda jest super, także my się rozpakowujemy, bo dopiero przyjechaliśmy i wskakujemy do basenu. Dzięki! Byliśmy na małych zakupkach, na które was nie wzięliśmy. Może zaczniemy od <laughs> pierwszej rzeczy, czyli zrób drina z Pauluśką.
Nasi widzowie chyba kochają tą serię.
No, ja ją kocham. Nowość. Nowość. To nie będzie soda. Nic takiego. Najpierw przygotuję już rurki, żeby były odpakowane. Dobra, zapraszam Was. Jedno dla mnie, drugie dla baby'ego. Od razu otwieramy. Banana karmel. Jakby to otworzyć, żeby nie... Zobaczysz, czy jest nożyczki, czy mamy?
Przy zlewie.
Albo coś takiego, nóż. O, jest. Mamy nożyczki. Zjadamy. Całe leci, całe. Kolejny banana karmel.
Dziękuję. Teraz czekoladowe mleko? Mleko czekoladowe? Mylor mysz? Mhm. Mhm. No, już sprawdzasz. Taste test.
Czy to nie jest ten wiralowy
Tak, to jest ten wiralowy shake
shake mleczny?
mleczny z TikToka. Try.
Słodziutki.
O kurde. Pyszne. Ja też jeszcze spróbuję i zaraz wam pokażę, co jeszcze kupiliśmy.
Paliwka nie trzeba pokazywać.
To idzie w odstawkę. Obok mamy targ.
Tak jest.
Ananas. Dragon fruit. Mango. I 4 passion fruity. Ile za to zapłaciliśmy? 132 baty, czyli 15-16 zł.
Jakieś 15-16 zł?
I to jest obok nas. Chwila, moment. Także dziękuję, a my lecimy tam. Gdzie jest baby? Idziemy go poszukać. Jest i on. Dobra zipa.
Najlepsza. Jak ci się podobał nasz dom?
O, zostajemy tu.
Chciałem taki mieć.
No, idealny dla naszej dwójki i dla Szaksika.
No, idealny.
Czy potrzebujesz nawodnienia?
Tak.
To jest życie. Nie uwierzycie. Nie uwierzycie i szkoda, że tego to nie zostało uwiecznione. Jako że chillujemy sobie na basenie naszym nowym, poszłam po mandżur, bo mi brakowało tu wszystkiego mojego.
Otwieram drzwi przesuwane i nagle tyle ode mnie z góry, pamiętacie filmik, jak się tam po schodach wchodzi, z góry spada wąż. Wąż! Wiadomo, może nie żmija, nie była to kobra, nie był to pyton, ale jednak taki wąż. I od razu uciekł przez drzwi, ja byłam tylko baby! I też go widziałeś, jak wypełznął.
Tak, widziałem go, no.
Tyle ode mnie, inaczej jakbym weszła drugimi przesuwanymi drzwiami, spadłby mi na łeb. Także <laughs> zawał serca.
O, ty idziesz na trening?
Tak, na Muay Thai. A tak, nie, żartuję, na jogę. <laughs> A tak naprawdę na jogę jedzeniową.
<laughs> Na jogę brzucha.
Na jogę brzucha. Idziemy do naszej kobzy. Ale tu po drodze, niedaleko naszej hawiry, mamy jakiś zajebisty spocik z jedzeniem.
Tak jest.
Znaczy, czy zajebisty, to się przekonamy, ale jest totalnie dla lokalsów.
Czyli w nasze gusta trafia.
Czyli coś czuję, że będzie zajebisty. Uważaj na węże.
Dojechaliśmy do lokalnej restauracji. Paulusia już czeka na jedzonko, ja też. I co najśmieszniejsze, całe menu jest w języku tajskim, więc musieliśmy sobie przetłumaczyć, ale udało nam się zamówić chyba wszystko to, co chcieliśmy. Tu jest kuchnia, pan już przygotowuje, zaraz będziemy wcinać.
<laughs> Przyszło jedzonko. Yellow curry z chrupiącą wieprzowiną. Tom yum. A to?
To jest chyba pad see ew z krewetkami.
O, mniam, ale to jest micha. Dosłownie micha zupy. <laughs> Także wcinamy.
Smacznego.
Smacznego.
Jak tą kanię smakowało ci?
Przepyszne. Kabunka.
Babunka.
<coughs> Przepyszne, chociaż twoje wygrało danie.
Tak, zdecydowanie.
No zapłaciliśmy 270?
Tak. Chodź, uważaj na samochód.
Czyli 32 zł. A ty miałeś tak wielką tą zupę i było tam tak dużo owoców morza, a ona wyszła za jakieś 12 zł chyba.
Tak. Dokładnie tak.
Pyszne.
Przyszliśmy na myjnię, bo mieliśmy brudny skuter.
Pan nam <clears throat> umyje, wypicuje.
Stylówkaczek?
O,
To 360.
360, teraz miś.
Tak, dawaj. Na życzenie twoich obserwatorów, naszych.
Dzisiaj mieli chyba i tak stylówkę check, więc co za dużo, to i świnia nie zezre.
No dobra.
Mieliśmy krótką przerwę. No, przerwę.
Drzemka była.
Drzemka, dokładnie.
No bo coś nas głowa dzisiaj boli. Dobra. I tak wchodzę w te krzaki, a
Tam gdzieś może być.
kobra.
Cobra Kai.
Gdzie lecimy?
Szukamy chyba jakiegoś masażu.
Nie chyba, a na pewno.
No, musimy już, bo troszeczkę jesteśmy po wyginani, także szukamy masażu, jakieś jedzonko i wracamy chillować.
Tak. O Boże, nie wiem, co powiedzieć. Poza tym, że było bosko, cudownie. Mieliśmy godzinny masaż.
Coconut.
Coconut oil. Kosztował 400 batów, czyli
48 zł za osobę.
całe ciało, głowa, twarz, wszystko, całe ciało.
Stopy, wszystko. Dotarliśmy do miejscówki na zupki, ale to jest inna miejscówka niż na ostatnim filmiku. Także sprawdzimy, czy mają tutaj lepsze jedzonko niż tam. Wzięliśmy sobie wonton noodle with barbecue pork, a ostatnio mieliśmy chyba with crispy pork.
Tak.
Tak jest.
A co to za kola masz?
Paulusia już siedzi, nie mają kole, mają jakąś taką...
I, S.
Jest kola!
Nie, E.
<laughs> Już przyszło nam jedzonko.
Przyszło, przyszło, teraz czas na dodatki.
Orzeszki obowiązkowo. Uuu, grubo.
Baby. Nie ma to tamto.
Po takim masażu.
Trochę chili i trochę sosu rybnego.
Uuu.
Dziękuję.
Smacznego.
Zjedliśmy zupki. 130 ile?
5 batów.
5 batów, czyli jakieś 16 zł około. Za dwie zupki tą Aka-Colę. Szymciowi bardziej smakowały tutaj, a mi bardziej smakowały w tym, co jedliśmy w poprzednim odcinku. Ale i tak pyszne, i tak były pyszne. Super, super miejsce, super sieciowa i na pewno jeszcze nie raz na wyjeździe zjemy. Czekaj, jak to się nazywa? King of Noodle.
Tak jest, jak będziecie w Tajlandii, to naprawdę warto sprawdzić tą sieciówkę. Bardzo dobre zupki mają.
Dokładnie.
Kiciek, skończ miauczeć, bo ja cię tu nie wpuszczę.
Ej, o co chodzi dzisiaj? Jakie zwierzęta mają do mnie problem? Jeszcze rudy.
Rysiek?
Rysiek. Będzie tam nam tak biadolił.
Chyba nie.
Może chcę wyjść. Ogólnie dzisiaj jest jakieś fatum nade mną, bo zaatakował mnie wąż, zaatakował mnie ptak na plaży i teraz Rysiek przyszedł, któremu nie ufam.
Rysiek przyszedł.
Ach, chyba już na kanapie u siebie po ciężkim dniu nadszedł czas się pożegnać. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Was nie przynudziliśmy dzisiaj, bo to był intensywny dzień dla nas. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ciao!